Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I jak widzicie, udało się, ktoś robi w końcu moda do Isaaca do tej gierki. Jest to demo, jest jedna piosenka, ale naprawdę chciałem wam to pokazać, bo po prostu jak to zobaczyłem, oj, podjarałem się. Muszę to zobaczyć. Story mode oczywiście. Eternal Week Isaac. Sacrificial. The Funkin' of Isaac. Kurde, nie no, nie mogę. Jest, jestem naprawdę ciekaw, co tutaj będzie. Nawet cutscenka jest. Jezu. Jezu, ten płacze, a ten mu daje mikrofon. <laughs> Nie no, piękne. Ale fajnie zrobiony. O kurde! Jezu, tam piosenka jeszcze, jedna z najlepszych. I girlfriend siedzi na piedestale, a nie tym głośniku. Ja pierniczę. Oj, bardzo chcę tego full, full weeka tego. I teraz ten moment. Słuchajcie tego. Oh yeah. Ale emocje, kurde. W sercu po prostu się gotuje. Ja pierniczę. Nie wiem, jak ja to trafiam w ogóle. Przepiękne. I w ogóle tam w tle coś jakieś porozwalane stwory, które on pozabijał. Naprawdę chcę zobaczyć pełną wersję tego. Tak na to czekam. Świetne to jest. Szkoda, że tylko jedna piosenka, ale już widzę, że jest bardzo dobrej jakości i będą cutscenki, więc no... Jeszcze historia może jakaś będzie. Świetne to będzie. No i... A wy gracie w Isaaca? Też możecie mi napisać w komentarzach. No, to jest moja, jedna z moich ulubionych gier. No i koniec. Nie no, świetne, świetne, naprawdę. O, jeszcze cutscenka. O kurde. Czyli Isaac się tam wkurzy. Ciąg dalszy nastąpi. Czyli co, będziemy grać z wkurzonym Isaaciem, który będzie po prostu tym? Demonem? No ale dobrze, to było na tyle. Chciałem wam po prostu pokazać taki jeden mod, który no wychodzi, ktoś go tutaj robi i naprawdę na niego czekam. Na pewno nagram pełny tydzień, jeśli tutaj po prostu wyjdzie. No i co? Do zobaczenia i pa pa!